Siema Eniu, gramy starcie solo. Teraz będziemy grali właśnie starcie solo z Griffem Max. O, właśnie się boję Max, bo to jest podobno bardzo dobra postać, ale ja dokładnie tego nie wiem, bo jestem noobem w Brawl Starsa i mam tylko... Nawet nie wiem, ile ja mam pucharków, gdzieś 12 tysięcy. Mój kolega ma o wiele więcej ode mnie, bo jego brat ma aż 20 tysięcy ileś, a ja mam tylko 12 tysięcy. Więc możecie mi dać suba i lajka, nawet jeśli jestem noobem. Weźcie, uszanujcie takiego nubka w Brawl Starsie. Ja dopiero jestem, no, paręnaście chyba tygodni albo, no, miesięcy, ale nie nagrywam bardzo, nagrywam bardzo rzadko nagrywam. Więc teraz będą odcinki daily i będę bardzo często teraz nagrywał. Więc rozwalamy teraz tego bambika. A tutaj leci na mnie taka ciekawa, fajna postać, czyli to jest Colette, to jest chyba Colette, tak. I teraz mnie dopada Leon, więc się bardzo boję, więc uciekam tutaj, ale mam lagi straszne. Dobra, napadamy na Leona i wygrywamy grę! Woohoo! Kolejna gra za sekundkę. Teraz będziemy grali knockout z Buzzem i tym, i Spike'iem. A tutaj mamy Emz i Mortisa w moim teamie, więc jest całkiem dobrze. Ale ja mam lagi, strasznie mi się to nie podoba, więc rozdupcamy Mortisa, a nie, bo on mi rozdupczył członka. Członka mi rozdupcył i jestem teraz sam na wszystkich. Ojejku, no boję się bardzo, ale jakoś próbuję im uciec. Więc tu mamy Spike'a, trochę go dobijamy, a potem uciekamy w taki sposób, że idziemy tutaj, rozwalamy typa i uciekamy od tego bambika. Dobra, a ja mam fajne rymowanki, teraz z busem musimy grać. Tylko to będzie już trudniejsze trochę, bo bus jest bardzo dobry na blisko i może mnie łatwo, bardzo łatwo rozwalić. Więc próbujemy go trafić, ale nie umiem właśnie go trafić. Więc lecimy na tego buza już teraz na blisko i rozwalamy go. Ojejku. O nie, on mnie rozwalił. Prawie byłem zgodny wygranej, ale niestety przegrałem.
Więc próbujemy kolejną rundę zrobić. Więc i tutaj prawie teraz. O nie! O nie! Ten bus walony! Mówiłem, że on jest za dobry. Dobra, przewinę wam trochę, żeby nie tracić czasu. No i przegraliśmy tamtą rundę. Sprawdzę, co jest w sklepie. Mamy tutaj Piper, bardzo fajna postać, ale mnie na razie ona nie interesuje, bo mam... Ile ja mam? Ja mam 55, a Piper kosztuje 49. A, no to dużo nawet. To jest prawie cała moja gemy. Dobra. Zaczynamy po kolei. Przewinę i zobaczymy się w kolejnej rundzie. Teraz zagramy piłkę, zadymę, piłkę na mapie podwójny dribbling. No i tutaj będziemy mieli starcie z Coltem, Edgarem i El Primo, a w moim teamie będzie Jackie i Stu. Wiem, to jest bardzo podejrzany nick Stu, bo to jest postać z nickiem, no wiecie. Nie muszę wam tłumaczyć. O nie, tutaj już lecimy na tych dwóch tajemniczych bossów, więc rozwalamy tego tipa. A nie, nie dało się go rozwalić, więc strzelamy podobnego gola. A nie, dobrze. Mój typ z teamu zrobił gola właśnie. Więc ja teraz lecę na tego Colta. A teraz na tego geja. O nie! On mojego członka rozwalił! To jest bankrut. Dobra, dobra. Robimy to i Messi gracz zdobył gola. I widzimy się w kolejnej rundzie. Kolejna runda to też jest zadyma. Tutaj już będziemy mieli Dynamike'a, Rico i chyba tego Mortisa. A w moim teamie te same postacie, czyli Stu, Jackie i Surge. Ojejku, rozwalają moje... O nie! Strzelą mi gola! Co oni robią? O, dobra. Jednak strzelili. No i jestem bardzo smutny, więc muszę rozwalić przez to Dynamike'a albo tego Mortisa walonego. Dobra, rozwaliłem już Mortisa, ale Dynamike mnie dowalił. Może strzelą mi gola! Strzelcie dla mnie, proszę, proszę.
Robimy to teraz. O nie! A, bo Jackie pokonała Dynamike'a, a Mortis teraz leci na mnie. To jest teraz taka iluzja, że ja nie wiem, co ja teraz tutaj robię. Dobra, niech ten Bumble się ode mnie odczepi, bo nie chcę tutaj takich przeszkadzać, nie chcę, żeby oni mi przeszkadzali. Właśnie teraz zginąłem, no i patrzcie, co się teraz dzieje. Kolejny raz Messi trafił mi gola. No coś niepodobnego, bo Messi zawsze strzela gole, ale żeby Messi w Brawl Starsie, to to już jest hit. Dobra, nawalamy w tego Bambika. Potem biorę piłkę i w taki sposób, o nie! Bardzo szkoda. Jestem bardzo smutny, bo nie strzeliłem gola. A już miałem dużo szans. Więc teraz ze złości rozwalę tego Bambika. Dobra. Bum. A nie, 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 nie! Dobra. Ze złości jestem teraz taki wnerwiony i zrajdżowany, że za chwilę przegram. A, jednak jestem miły. No, świetnie się teraz czuję. Dobra, to dzisiaj na tyle. Nara!